Jesteśmy z tobą! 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 Jesteśmy z tobą!
Wiem, słyszałem
Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą!
i słyszałem to codziennie. I to dzięki wam, dzięki temu, że nie zgodziliście się na to zło, jestem już wolny. Chcę bardzo, bardzo podziękować mojej kochanej żonie i synowi.
Brawo!
Którzy tak dzielnie...
Brawo!
Basia, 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 Basia. Szanowni Państwo.
Kacper! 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 Kacper!
Szanowni Państwo, ale chcę powiedzieć, że jestem gotów do dalszej walki.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Zwyciężymy na pewno.
Republika! Republika! Republika!
Zwyciężymy na pewno.
No nie napychajcie, no.
I chcę jeszcze Państwu powiedzieć.
Proszę Państwa, e, Panie Robercie i Pani Nino ze Skarżyska, w obecności wszystkich tutaj naszej polskiej wspaniałej rodziny przekazuję ten szalik, który miałam od pierwszego dnia mojemu mężowi z napisem Polska.
Bardzo dziękuję.
Czwartek w Sejmie!
I chcę jeszcze powiedzieć, że ta walka trwa. To może być długa droga, trudna droga, ale zwyciężymy na pewno.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Na koniec chcę powiedzieć, panie Tusk, panie Hołownia, niedługo się zobaczymy.
Ruda wrona! Orła nie pokona! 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 Przyjdzie kara! Na Bodnara! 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 Przyjdzie kara!
Drugą stronę, drugą stronę, drugą stronę.
Żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Dziękuję jeszcze raz.
Mariusz! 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 Mariusz!
Mariusz Kamiński!
Mariusz
Mariusz Kamiński!
Chętnie Rudego! Mariusz Kamiński, uważaj!
Tu w lewo, pani Barbaro, pani Barbaro! Panie ministrze, jak samopoczucie?